When you touch my sleeve, butterflies so crazy. Whoa, now, think I'm going down. Friends don't know what's with me.
Teraz myślę, że muszę coś tu jeszcze zaimprowizować, żeby to wzmocnić. No bo niestety na tych wiórach tutaj to nie wytrzyma, tak przypuszczam. Biorę pod uwagę możliwość powrotu na asfalt. No i gdzieś się tam wycofać do miejsca, gdzie będę na was czekał, jak będziecie jechali z powrotem.
No niestety sprawdziłem olej, to jest dowód rzeczowy. Jak zwykle nie trzeba nic dolać. Dziękuję.
Czyli w obozie Toyoty bez napraw.
Bez zmian. Niepotrzebnie się pobrudziłem.
Ale naprawialiśmy wycieraczki, dmuchawę i ten spray u Andrzeja. No i wszystko działa teraz.
Aha.
Zostało lekko zmodyfikowane na schemat starej serii. To znaczy już nie wraca do pozycji 0, tylko jak wyłączasz, to zatrzymuje się, czyli jest bardziej posłuszne, jest lepsze, prawda?
Aha. Zatrzymuje się gdzie? No tak.
Natomiast w 110 jedno łożysko podciągnęli. Znaczy pociągnęliśmy, prawda?
Aha.
Ale tu wygląda ok, tylko muszę właśnie sprawdzić układ sterowniczy po waszych doświadczeniach.
Znowu mamy coś w oponie.
Jakiś wynalazek. O! Może być za zawias. Był w oponie. Patrzmy na miarkę. Był w oponie równo 4 cm.
Error.
Айтыш керек, тиги көзгө да. Очкини таштап кетти. Польшадан барып көрүнүп калат турбайбы? Иә. Польшадан барып көрүнөт турбайбы?
Альбомда.